Dzięki fundacji ja już mogę mieszkać u siebie. No ja tak się wzruszam, jak o tym mówię. Dzięki fundacji dostałam te osuszacze szybciutko bardzo i wysuszyłam mieszkanie. Dostałam łóżko, dostałam sprzęt AGD. No, Zuzia przysłała jakichś tam ludzi, którzy rozebrali tam łazienkę, pomalowali. No jutro też mają jacyś ludzie przyjść, robić mi podłogi. To jest tak wielka pomoc, że to się nie da wszystkiego opowiedzieć po prostu. Tu całe 8 rodzin było zalane i wszyscy dostali sprzęt AGD.
Tak.
To się zapisał, każdy coś dostał.
A proszę powiedzieć, co jeszcze trzeba zrobić?
No tu jest jeszcze dużo, no widzicie pani, jakie tu jeszcze, tu wszystko porozwalane jeszcze jest. Cały przedpokój jest rozwalony, to wszystko woda zniszczyła, mi szafę zniszczyła tam. No wszystko po prostu, ona jak se wpadła, to robiła co chciała, to woda tutaj. Bo nas zalewała rzeka, to nas z Gierałtowa najpierw, a w niedzielę dołożyła nam tama.
Aha.
Siedziały jak te sieroty w tym błocie. <laughs> A tu nagle pomoc jakaś przychodzi. To jest to piękne, to się tego nigdy nie zapomnie. Tyle dobra, tyle dobra, że nie spotkało mnie chyba w życiu tyle dobra.
Jest wokół.
Nie tylko mnie, no nas tu wszystkich. To ludzie wpłacają na to, prawda? Im też trzeba podziękować, wszystkim darczyńcom, wszystkim, którzy dają na to. Wszystkim bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim.